No jak widzicie, wszystko obszklone już. Tamte ciekawostki też u góry. <laughs> Tu jeszcze jedna taka ciekawostka została na dole. Leży już przestawka, jest do niej przypięta. Ono dokładnie będzie w to miejsce tutaj. Ten domek cały wygląda, jakby był jeden wielki tor do góry. <laughs> Jest przekrzywiony w drugą stronę. Tam jest dach, wszystko jest wyżej i on idzie tak pod skosem na dół. Fajnie to wygląda, naprawdę. Widok z tamtego okna, tego dużego, cośmy założyli, jest piękny. Na te góry tam naprzeciwko. No właśnie, kto to robił, no to musiał się dużo napocić, żeby taki ten domek zrobić. Cały z żelbetu. Musieli to być niezli fachowcy, którzy to cieśle, którzy to obszalowali, żeby to tak pięknie, ładnie wylać, równo. No, domek robi wrażenie, będzie jeszcze obity całe drzewem. U góry będzie blacha, prawdopodobnie blacha będzie u góry, ale będzie obity jeszcze drzewem cały, no. Taki fikuśny domek z tą stolarką. Okienno, no coś pięknego, nie? Naprawdę. Mi się bardzo podoba. Nowa era domów. A jak widzicie, nasz dźwig daje radę w każdych warunkach. Jest kamień. Trochę gąsienice zostają w dupę przy tym kamieniu, ale to nic. Mam dwie nowe na pace, także w każdej chwili mogę wymienić. <laughs> Pozdrawiam Cię, Janusz, dzięki za, dzięki za gąsienicę, że mi dzisiaj przywiozłeś. <laughs> Ale jak to mówią, nic się nie dzieje bez przyczyny. Pozdrawiam wszystkich. Firma Hardtrack plus operator Marcin. Pozdrawiam.